Hej, zapraszam Was dzisiaj na Denko. Dzisiaj jest dosyć duże, więc będzie trochę tego. Na sam początek peeling enzymatyczny z firmy Klapp. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest za firma. Kto wymyślił, żeby dawać peeling enzymatyczny do słoiczka? To się tak źle nakładało, to było takie wodniste. To wręcz spływało z twarzy w pewnym momencie na początku. Potem zastygało, bo to trzeba było zostawić aż na pół godziny, nie na siedem osiem minut, jak tam jest chyba na tołpie te trzy enzymy. Nie, na trzydzieści minut. Wydaje mi się, że to było trochę takie zbyt delikatne, jak na to, co chciałam uzyskać, czyli dosyć mocne oczyszczenie. Mało to dało. Z mojego Project Pan Make Me Bio, woda różana. W końcu udało się. Zużyłam to w pewnym momencie na to, żeby odświeżać się w ciągu dnia, kiedy moja twarz po prostu robiła sobie jaja. Ale myślę, że wrócę do tego, ale już pewnie na lato, żeby sobie trochę odpocząć od tego zapachu i zużyć inne. Coś, co dorwałam kiedyś w Rossmannie, czyli Gift of Nature serum do twarzy prebiotyczne, do cery pięknej, choć wrażliwej. Czy to coś dało? Nie. Wydaje mi się, że zrobiło to coś dziwnego z moją twarzą, bo używałam tego przez pewien czas, zgodnie tam z zaleceniami, i na twarzy pojawiły mi się w dziwnych miejscach wypryski. Odstawiłam to na chwilę. Te wypryski znikły. No i potem znowu zaczęłam używać i dopiero po dłuższym czasie znowu mi wyszły te wypryski w bardzo podobnych miejscach i w ogóle to serum też nie chciało się nabierać, chlapało wszędzie. No nie. Po prostu nie. Myślę, że akurat tego serum z Gift of Nature nie polecam. Może inne są lepsze. Jeden z moich ulubionych żeli do twarzy, czyli Ziaja. To są liście manuka, to jest normalizujący na dzień i na noc. Szczerze, ja yy, jakby od lat używam ziai. Między innymi tej serii liście manuka, czy to yy, ta pasta oczyszczająca w liceum, ją po prostu katowałam i naprawdę mi się sprawdziła. Ten żel, który według mnie nie jest za mocny. Ja wiem, że na ziaję to się ludzie po prostu rzucają, że nie, ona taka zła i w ogóle. Dla mnie działa. Skoro działa, to po co mam przepłacać na przykład dając trzydzieści złotych za jakąś tam piankę do twarzy, która mnie nie zapcha, kiedy wiem, że to na mnie działa i mnie nie zapcha i jest sprawdzone. A kosztuje, nie wiem, dziesięć piętnaście złotych, więc Jeśli ktoś ma cerę tłustą, to polecam. Przy suchej bym raczej, bym raczej odradzała. Coś do ciała. Jest to mm, z tej serii, jest to Yves Rocher z tej serii Karité. To był reperujący balsam do ciała? Jakoś tak. Ja bardzo lubię balsam do ciała z Yves Rocher. To miało być takie mega nawilżające. No było nawilżające. Tylko że ja musiałam tego naprawdę dużo nawalić i się sprawdzało. Tylko że też szybko wyszło. Nie jestem pewna, czy to o to chodziło. To jest y, masło, shea, shea, whatever. I ono ma chyba mieć, z tego co wiem, bardzo mocne nawilżenie, a ja wmasowywałam to i wmasowywałam i to dawało takie nawilżenie, ok. To nie było to nawilżenie takie, takie wiecie, że już mam super skórę i nic więcej nie potrzeba. Mm-mm. Jeden z takich moich leciutkich kremów pod oczy, czyli terapia ze śluzem ślimaka z Eveline Royal, Royal Snake. Ja akurat zazwyczaj y, łapię te wszystkie kremy Eveline na promocji. Bardzo fajny, bardzo leciutki, szczególnie pod makijaż, jeśli nie potrzeba bardzo dużego nawilżenia albo ktoś ma dosyć wrażliwą skórę pod oczami. Bardzo lubię. Jeśli chodzi o Eveline, to mam też maseczki do twarzy. Jej dorwałam w Biedronce za jakieś cztery złote, pięć złotych. I tu mam złotą. Obie są osiem w jednym. Ta jest rewitalizująca, a ta jest nawilżająca. Ja głównie się skupiam na tym właśnie aspekcie nawilżenia w obu przypadkach. Uwielbiam maski z Eveline, jeśli chodzi o to, bo one bardzo dobrze u mnie leżą na twarzy. Nie są ani za małe, ani za duże, nie są po prostu lejące się przez kolejne dziesięć minut, które są na twarzy, tylko zostają, ładnie się tak przyklejają, układają się dobrze. Jeśli potrzebowałam na przykład rozciąć w tym miejscu, chciałam, <laughs> że tak powiem, jeszcze sobie domasować, to nie było z tym problemu, że na przykład maska się rwała i w ogóle wszystko było wszędzie. Więc ja polecam dorwać je na jakiejś promocji, bo one tak naprawdę chyba co chwila występują w jakiejś tam kombinacji w Rossmannie. Wiem, że w Rosmanie, nie w Rossmannie, w Biedronce. Wiem, że tak naprawdę Eveline wypuszcza takie nowości do Rossmanna, do Biedronki. Eveline wypuszcza co chwilę jakieś rzeczy do Biedronki. Ostatnio była seria z bakuchiolem, teraz są te takie z tych dużych, jak był aloes, to teraz jest truskawka, mango z czymś tam, był ten jeszcze rozgrzewający balsam.
Oni tak chyba sprawdzają, co się sprawdzi, a co nie. <laughs> Tak wrzucając wszystko do Biedry. Ale y, to jest naprawdę w super cenach, więc warto sobie od czasu do czasu sprawdzić co i jak. Bielenda i płyn micelarny z bakuchiolem. Bardzo dobrze zmywał, yy, znaczy bardzo dobrze domywał po oleju, bo ja najpierw zmywam tak olejem, potem yy, albo na wacik ten wielorazowy, albo na zwykły. Często daję micelarny i ściągam jeszcze takie resztki, które kompletnie <laughs> się przyczepiły do tej twarzy, albo jakiś tam tusz jeszcze ściągam. No i potem jeszcze wszystko przemywam wodą i potem jeszcze do mycia idę, więc dużo tutaj się dzieje, jeśli chodzi o zmywanie mojej twarzy, no bo jednak dużo na niej <laughs> robię. Ale to był bardzo fajny płyn. Jednak dalej uważam, że ten z Eveline, ten czarny, jest o wiele lepszy. Jakby Bielenda wypuściła ten płyn, ale w wersji dwufazowej, to ja bym była po prostu przeszczęśliwa. Nie szczypał mnie w oczy, nie szczypał mnie, jeśli miałam jakieś tam wypryski rozwalone, bo też to czasem się zdarza. Nie smakował źle, jeśli już mi wpadł przy zmywaniu ust. Ja polecam sprawdzić go szczególnie na promocji, bo ta cała seria w ogóle z bakuchiolem z Bielendy wydaje mi się, że dalej jest i dalej myślę, że można by było ją sprawdzić. Krem z Lidla, czyli ten cien, cen, cien, whatever. Na dzień do twarzy przeciwzmarszczkowy z różą. siedem złotych. Bardzo dobry na noc. Ja nakładałam bardzo dużą ilość na szyję i na twarz, żeby się dobrze nawilżyć. Nie wypryszczyło mnie po nim w końcu. Więc ogólnie te chyba z serii tej z różą są najlepsze. Jak na razie tak próbuję. Suchy szampon Batiste. Ja uwielbiam Batiste. Ten jest w wersji Rose Gold. Nawet nie wiem, gdzie ja go dodrukowałam, bo potem go nigdzie nie mogłam znaleźć. Jeśli chodzi o to, był on zarąbisty. Ten oryginalny jest mm, taki se. Nawet na moim blondzie rozjaśnionym ostatnio zostawił plamiska. Więc musiałam dosyć mocno um, nie, nie tylko wmasować, ale wyciągnąć szczotką ten suchy szampon. A tutaj mi nic takiego nie robił, nie było takich suchych placków, jak po niektórych nie swędziała mnie potem głowa, jeśli miałam go cały dzień. Fajnie odświeżał, fajnie unosił włosy od nasady. Myślę, że też ten zapach nie był aż tak duszący jak na przykład ten Flower. Jaki mam teraz? Teraz mam Bear i on jest dosyć taki duszący.
Ten kompletnie mnie nie dusił, a ja mam właśnie problem z tymi y, suchymi szamponami i najczęściej myję włosy codziennie lub prawie codziennie. I tak, ten polecam, resztę tak średnio. Lip Gloss H dwa O z Lovely. Już się nie da z niego nic wyciągnąć. Kompletnie. Patrzcie się na to. Ulubiony tusz do rzęs, czyli Essence Got Big Lashes. Tu już chyba nie muszę nic mówić. Mój ulubiony, wodoodporny tusz. Mam już kolejny używany. Chociaż myślę, żeby go jeszcze wymienić, bo wydaje mi się, że on trochę już podsechł. A lubię, jak one są takie świeżutkie i tak fajnie oblepiają te włoski. Ale one są za dwanaście złotych chyba. Jeśli nie wiecie, co kupić z tuszy, to ten polecam. W ogóle Essence ma zarąbiste tusze. Korektor z Revolution Conceal and Define w odcieniu C jeden, czyli jednym z tych najjaśniejszych. Najjaśniejszy to jest chyba C zero, ale on jest chyba biały lub prawie biały. Używałam go pod oczy. I ja wiem, ja wiem, on jest ciężki w ogóle, to jest Revolution i to jest takie zgapianie od Tarte z tym wszystkim, ale on był bardzo dobry i on tak ładnie zakrywał, chociaż no miałam wtedy taką maskę na twarzy, ale nie było widać tych wszystkich moich worów pod oczami. A ostatnio to wygląda tak, jakbym miała worek na worku i po prostu masakra. Jeden z moich ulubionych eyelinerów to jest Precise Brush Liner z Eveline. Chciałabym, żeby wypuścili te eyelinery w odcieniu brązowym, bo one są zarąbiste. Muszę jeszcze wypróbować ten, nie w, nie w pędzelku, on jest w gąbeczce, ten z serii Variété, bo też jest podobno bardzo dobry. I chyba on jest wodoodporny w końcu. Nie wiem, ale ten pędzelek do tego eyelinera jest zarąbisty. Jedyne co, <laughs> tak robi się tak, to on umie się wylać. A ja tak kiedyś zrobiłam i nie miałam tutaj tej zatyczki, bo stwierdziłam, no dobra, zrobię sobie lekko i tak całą rękę potem tutaj miałam w kropkach i tak myślę, po czym to jest w końcu? Patrzę się na siebie, tutaj wszędzie eyeliner. Okej. Ale nie, serio, polecam eyelinery z Eveline, bo one po prostu działają i się trzymają i się nie kruszą. Uff, ostatnia rzecz. Okej, dobra, jedziemy. Benefit Gimme Brow. Jeden z takich żeli, które Uważam, że są niezbędne, jeśli uważamy, że nasze włoski będą stały w jednym miejscu, ale potrzebują odrobiny koloru i takiego zagęszczenia. One tutaj mają też świetną tą końcówkę do wyczesywania. Chociaż szczerze, to jest bardzo drogie i się opłaca tak naprawdę tylko i wyłącznie w zestawie takim świątecznym, albo tam jest chyba jeszcze jeden taki zestaw właśnie z Gimme Brow, ale no one są zarąbiste. Na wakacje w tamtym roku używałam prawie cały czas. Brałam sobie to, brałam sobie krem z doktora Jarta, który lekko mi krył te zaczerwienienia, yy, tusz i tyle. I mogłam wychodzić tak, wiecie, na dłużej. Bardzo się cieszę, że w końcu się udało to nagrać i omówić, bo tego jest bardzo dużo. I teraz mogę to wszystko wysegregować do kosza. Chociaż chciałabym, żeby to było łatwiejsze do segregacji. Dobra, nieważne. To tyle na dziś. Zapraszam Was do komentarzy. Piszcie, co ostatnio skończyliście. Może coś polecacie, może coś z tego próbowaliście. Or not. Maybe not. To tyle na dziś. Na razie. Pa!